Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software i na początku zacznijmy od pewnego filmu.
Turn right.
No i to był ten krótki film od SCS Software. Film znajdziecie na ich kanale, link do tego filmu znajdziecie w opisie lub też na ich blogu, tam zrobili osobny post, w którym po prostu dali ten film, nic ciekawego tam nie napisali. Natomiast jeśli chodzi o sam film, no to co w nim normalnie widzieliśmy? No ktoś się wybrał dosyć późną porą, jakąś podróż, pewnie coś dostarczał gdzieś w jakimś stanie w American Truck Simulator, jechał jakimiś takimi mniejszymi, lokalnymi drogami, no i wjechał na pewną gruntówkę. Dosyć w sumie fajna, chociaż zazwyczaj te gruntówki, jak się takie mija, to one nie są dostępne, bo tam są te zamknięte bramki, ale mniejsza z tym. No i jedzie, jedzie i nagle się zatrzymuje. Nie wiem, czy co niektórzy zauważyli, ale tam był taki ciekawy dźwięk tych pisków, tych hamulców. Ciekawe, czy coś takiego dodadzą, miejmy nadzieję, bo fajnie to brzmiało, ale dobra, nie o to chodzi. Napotyka na pewne stado, które utrudnia mu przejechanie dalej, a tym stadem było stado bizonów. Roiło się od nich. Jak próbował ich przepędzić, no to go tam jeden zabuczał czy coś, no i tyle było z tej podróży na skróty. No i co to może oznaczać ten film? No dobra, nie będę się bawić w takie pierdoły, bo pewnie już wiecie, o co chodzi. Jest to zapowiedź, właściwie taki mini teaser, który ma nam zasugerować, co będzie następnym stanem do American Truck Simulator. No i dosyć po szybkim researchu od społeczności już wszyscy wiedzą, że następnym stanem do American Truck Simulator, który ukaże się w następnym roku, będzie stan Wyoming. Można do tego w bardzo łatwy sposób dojść. Flaga stanu Wyoming ma bizona jako ten taki kształt, także nie było to dosyć trudne. W sumie Wyoming to jest taki stan bizona, także wszystko tutaj ładnie się łączy. No i Wyoming było typowane na jednego z kolejnych kandydatów jako kolejny stan do ATS-a, także mamy taką mini zapowiedź, pewnie potwierdzenie będzie za jakiś czas, więc jeśli chodzi o tą dzisiejszą informację, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.